Witam wszystkich, tu blog odkrywcy ponownie. Jestem w Czeladzi. Podziwiam willę dyrektorską kopalni Saturn, w której mieści się aktualnie Urząd Stanu Cywilnego oraz filia Muzeum Saturn. Piękny obiekt, willa dyrektorska, która robi wielkie wrażenie. Budynek, który zdecydowanie może się podobać. Przed budynkiem przepiękna fontanna. Niestety nie ma, nie znalazłem żadnych inskrypcji, z którego roku są te rzeźby, z którego roku jest cała ta fontanna, ale jak najbardziej może się podobać. Budynek jest przepiękny. Cztery potężne filary właśnie w centralnej części. Przepiękna płaskorzeźba. Wygląda rewelacyjnie. Ogólnie pokażę Wam, jak ta willa wygląda. Przejdziemy ją dookoła, bo naprawdę warto. Jest to zdecydowanie obiekt, który warto odwiedzić, będąc w Czeladzi, pamiętając, że jest to część właśnie dawnej kopalni. Obiekty, które są często pomijane, a uważam, że całkowicie niesłusznie, zwłaszcza że wiele jeszcze willi dyrektorskich na Śląsku ocalało. Wiele z nich jest niestety zapomnianych, właśnie pomijanych, a są takie perełki właśnie jak ta. Dobrze, że ten budynek został uratowany. I to też pokazuje, że spokojnie tego typu obiekty można wykorzystywać, a nie trzeba wszystkiego burzyć. Zresztą materiał całej kopalni Saturn będzie na moim kanale. I tam będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda dawna remiza strażacka zakładowa. Również piękna willa.
Ale żeby było mało, tutaj bezpośrednio za tą willą jest kolejny budynek, w którym mieści się restauracja i hotel pod filarami. No wydaje się, że również jest częścią tego całego kompleksu. No pewności ogólnie nie mam, bo nie znalazłem informacji o przeznaczeniu tego budynku, aczkolwiek wydaje się, że również był przeznaczony dla jakichś pracowników tejże kopalni. No chyba że od początku tutaj było przeznaczenie jakieś gastronomiczne, co również miało miejsce, jakaś karczma, ale tak mówię, nie mam wiedzy odnośnie tego obiektu, ale pokażę Wam, jak on wygląda, jako że jest bezpośredni właśnie usytuowaniu tej naszej willi. Ogólnie to już jest budynek dużo prostszy, nie ma jakichś płaskorzeźb, jakichś ozdób, ale również warto ją zobaczyć. No, willa jest większa, zdecydowanie ciekawsza. No, spróbuję dzisiaj wejść do środka tej willi, jako że jest tam muzeum. Jestem ciekawy, co tam, co tam zobaczę. Mam nadzieję, że jakieś ciekawe eksponaty. Mam nadzieję, że zdążę, bo zrobiło się dość późno już. No tutaj wypad po całej, po samej kopalni właśnie troszkę się przeciągnął. Ale to zdecydowanie kompleks budynków, który trzeba zobaczyć, którym trzeba poświęcić dłuższą uwagę. Unikaty na skalę ogólnopolską, może i światową. Oczywiście pod kątem budownictwa przemysłowego, budownictwa związanego z wydobyciem kopalin. Same te kolumny robią wielkie wrażenie. No nic, wchodzimy do środka, zobaczymy, co tam ciekawego znajdziemy.
No, postanowiłem zacząć właśnie od pierwszego piętra, od centralnej części budynku. Piękne witraże właśnie w stropie. I tu już jesteśmy w jednej z sal wystawniczych. No nie ma tutaj zbyt wielu eksponatów, troszkę dokumentów związanych z emigracją. Cóż, będąc tutaj w pobliżu, zdecydowanie można sobie to wszystko zobaczyć. Tutaj wstęp jest bezpłatny do piętnastej trzydzieści. Myślę, że będzie coś tutaj z kopalnią wspólnego. Miało to muzeum. Niestety nie. Ale piękny tutaj jest ten korytarz, zobaczcie. Coś fantastycznego. Tutaj mamy kolejną salę. Bardziej tutaj meble użytku zwyczajnego, domowego. Szafki, komody, maszyna do szycia. Piękny piec kaflowy. Zdecydowanie warty zobaczenia. Tu możemy schodzić na dół, tam pokażę Wam fajne rzeczy, ciekawe. Bardzo dziękuję. Tutaj pomieszczeń jest dużo, aczkolwiek one nie są tutaj udostępniane. Piękny kominek, niesamowity.
No to sobie może pan wejść do tej sali.
Piękny gabinet. No, taka to willa dyrektorska. Dobra, idziemy dalej. Tak więc udało mi się zdążyć, bo już jest po piętnastej, a to jest jak miałem do piętnastej trzydzieści i pewnie we wszystkie dni. No będąc tutaj, tak jak powiedziałem, warto tutaj wejść do środka, zobaczyć przynajmniej część wnętrz tej willi dyrektorskiej, tylko właśnie również filii muzealnej. Bardzo ciekawy obiekt, kilka pięknych eksponatów, tak chociażby ten kominek. Rewelacyjna sprawa. No więc już ja idę dalej w teren, a wy trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.